Wycieczka.
Jestem, jestem! Witaj, przygodo!
Hej, Lola, a to co?
Co? To na wszelki wypadek.
Lola, to ma być krótka wycieczka do koralowców i z powrotem. Co ty tam masz? Po co ci ta muszla?
To na wypadek, gdyby w czasie wycieczki pojawiły się meduzy. Będziemy się nią od nich opędzać. Siu, siu!
To ma sens.
Ale tu nie ma meduz. A to?
Ten oto instrument muzyczny w zeszłym roku wypadł z jakiegoś statku. Nie gra, ale jest strasznie ciężki. Jak się pojawi prąd morski, to będziemy mieli czego się chwycić. Żeby prąd nas nie porwał, wiecie?
Lolu, fajnie, że przygotowałaś się na wycieczkę, ale to chyba przesada. Muszlę jeszcze zrozumiem, bo jest lekka, ale coś takiego?
To nie ma sensu.
Miałam się przygotować i się przygotowałam.
No dobrze, spróbujmy to pchnąć. Uwierzcie mi, to nie ma meduz i prądów. A to co?
Plankton! Finek, machaj muszlą!
Sio, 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 sio.
Widzicie? Przydała się. Przydała się.
Patrzcie tam! Wieloryb! Płynie prosto na nas!
Musimy się czegoś złapać, inaczej prąd pociągnie nas za nim.
Tadam, już mam! Ja złapię Finka, Finek złapie Lolę, a Lola złapie pianino.
Ale...
Tak, tak, przyznaję ci rację. Dobrze, że wzięłaś muszlę i pianino. Trzymaj się mocno pianina i nie puszczaj.
Na płetwy i macki to było super! Ekstra!
Kręci mi się w głowie.
Ale jazda. Lolu, czemu nie trzymałaś się pianina, jak cię prosiłam?
Jakiego pianina? Nie miałam pianina, żeby się go chwycić.
A ten instrument, który ciągnęliśmy, to nie pianino?
Oczywiście, że nie. To był fortepian. Miał trzy nogi, widziałaś? Pianino nie ma nóg.
Hmm? <laughs> Aha. Klub. Co robicie?
To pojedynek. Kto pierwszy ruszy płetwą, ten przegrał.
Lolu, ale ty masz macki, a nie płetwy.
Na płetwy i macki, a wymyślaliśmy tę zabawę przez pół godziny. Musimy szybko wymyślić coś nowego, żeby nie marnować wolnego czasu.
Ojej.
Tadam, już mam! Założymy klub. Klub niemarnowania wolnego czasu.
Klub?
Będziemy mieli klub, domek i flagę. Będziemy organizować podchody i rozwiązywać zagadki kryminalne. Będziemy mieć czapki i tajne hasła.
Ojej, a możemy nie mieć tajnych haseł? Ja słabo pamiętam hasła, zwłaszcza tajne.
Dobrze, nie będzie haseł. Naszym zawołaniem będzie: nigdy nie marnujemy wolnego czasu!
Nigdy nie marnujemy wolnego czasu!
Nigdy nie marnujemy wolnego czasu.
Może nie być haseł, ale chcę paradę.
Co to jest parada?
To takie widowisko. Przemarsz. My siedzimy sobie w domu, a przed nami maszerują mięczaki, skorupiaki i ryby. Raz, dwa, raz, dwa, raz.
Ja bym nawet wolała maszerować niż siedzieć. Zacznę ćwiczyć.
Ja mam pomysł na flagę.
A ja zrobię klubowe czapeczki. I co? To jest niemarnowanie wolnego czasu. <laughs>
Pewnie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Chwila. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Mam flagę, skrzyżowane macki i płetwy, a dookoła wodorosty.
Piękna jest. Ja mam czapeczki. Co teraz?
Może odpoczniemy?
Chętnie. Nie wiedziałem, że bycie w klubie może być takie męczące.
Ja też mam ochotę odsapnąć. Chociaż takie odpoczywanie to trochę marnowanie wolnego czasu.
No to zagrajmy. Kto pierwszy ruszy płetwą, ten przegrał. To była fajna zabawa.
Albo macką.
Albo macką. Najważniejsze, że wykorzystujemy wolny czas.
Masz rację.
Nie ma co. Mamy najlepszy klub na świecie. <laughs> Aha. Hałas.
Hejka, co robisz?
Liczę. Muszę odjąć 2 od 2.
Ojej, od 2 dwa? Strasznie trudne zadanie. Słuchaj, opowiem ci, co ostatnio widziałam koło starego wraku.
Jak będziesz mówić, to się nie skupię. Proszę, daj mi chwilę spokoju.
Oczywiście. Już milczę. Pam, param, pam, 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 param, pam, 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 pam.
Lolu, jak śpiewasz, to też mi przeszkadzasz.
Ojej, przepraszam. Czyli jak mówię i śpiewam, to przeszkadzam. No tak, to są dźwięki, a dźwięki rozpraszają. Do skupienia się potrzebna jest cisza. Wiadomo.
Dokładnie tak.
Już, przestaję. Nie stukać? Stukanie to dźwięk. Już rozumiem, jasne. Nie mówić, nie śpiewać i nie stukać.
W co się bawicie? Hmm?
Na płetwie macki. Lolu, o co ci chodzi? Mówisz coś? Śpiewasz? Śpiewasz. Bębnisz? Śpiewasz, bębnisz, hałasujesz! A to co? Jajko? Nie jajko. Zero? Hałas i zero. Zero hałasu? A, mam nie hałasować. Rybko, zgadłem! Zero hałasu.
Mam.
<laughs> Ojej, znowu hałasujemy. Rybka musi odjąć 2 od 2, a my jej przeszkadzamy.
Właściwie to mi pomogliście. Zadanie rozwiązane.
Jak to?
Finek powiedział 0, a 2 odjąć 2 to właśnie 0.
<laughs> A, niezły jestem, co? A nawet nie wiedziałem, że umiem odejmować. <laughs>
Aha. Profesor Finek. Hej, Finek! Co ci się stało?
Ja już wiem.
Co wiesz?
Co zrobić, jak ktoś kichnie? Mama mi powiedziała.
Co zrobić?
Dzieci, dzieci, nauczę was teraz czegoś bardzo ważnego. Co robić, jak ktoś kichnie? Ale jedna z was musi kichnąć. Rybka?
A psik?
To było udawane kichnięcie. Poza tym, jak się kicha, to trzeba zasłaniać pyszczek.
Trudno kichnąć na zawołanie. Kichanie to coś takiego, co samo przychodzi.
Kicha się, jak ma się katar, jak jest się chorym.
A, no tak. Dlatego zasłania się pyszczek, żeby nikogo nie zarazić.
Dzieci, dzieci, kto kichnie?
Tadam, już mam. Lola, połaskacz mnie po nosie. A, psik!
Na zdrowie.
Mówi się na zdrowie?
A ten, kto kichnął, odpowiada dziękuję.
Dziękuję.
Dzieci, dzieci, czego się dziś nauczyłyście od mądrego profesora Finka?
Że od kataru się choruje.
Źle.
Że trawa morska służy do łaskotania w nos.
Źle.
Jak to źle? Lola, pokaż panu profesorowi Finkowi, do czego służy trawa morska.
A psik! Na płetwej macki, przestańcie! A psik! A psik!
Na zdrowie!
Na zdrowie!
<laughs> Aha. Meduza.
W lewo? Nie, w prawo. Wyżej. Teraz dobrze. Teraz!
Udało się? Udało?
Zamieniamy się. Teraz ja chcę podpowiadać Loli.
To ja puszczam bańkę.
Ojej, jakie to fajne!
Przepraszam, możesz się odsunąć. Właśnie się tu bawimy.
Nie mogę.
Czemu?
Bo jestem duża.
Duża?
Duża. A jak ktoś jest duży, to inni mu ustępują. Idźcie się bawić gdzie indziej.
To nieprawda, że jak ktoś jest duży, to inni mu ustępują.
Masz rację. Poza tym ona nie jest duża, ona jest mała.
Duża czy mała, musimy coś zrobić, żeby odpłynęła. Psuje nam zabawę.
Skoro nie chce odpłynąć, bo uważa, że jest duża, to powiemy jej, że jest mała. Wcale nie jesteś duża. Jesteś mała, więc możesz sobie...
Sprawiłeś jej przykrość.
Na płetwy i macki, co robić?
Tadam, już mam! Wiesz co? Jak ktoś jest duży, sam może ustąpić. Czasami nawet powinien, żeby pomóc małym.
O, naprawdę?
Oczywiście.
Pomożesz nam? Odsuniesz się trochę, żebyśmy mogli się dalej bawić?
Chyba mogę. Chociaż jestem duża. Czekajcie, spróbuję. Udało się!
O, a to kto?
To moja młodsza siostra. Jest mała. Chodź, ustąpimy im miejsca.
Wiecie co? Ta meduza naprawdę jest dla swojej młodszej siostry duża. <laughs>
Aha. Kwiat. Krzyczcie, jak znajdziecie coś, co się może przydać na prezent dla mojej mamy.
<gasps> Ojej, tutaj patrzcie!
Cudowny, aż szkoda go zrywać.
Finek, ostrożnie!
Coś takiego.
Na płetwy i macki, co on robi?
Ej, halo, czekaj!
Za nim!
To bardzo ciekawe.
Z prawej, teraz z lewej! Za muszlą, czekaj, zawrócił!
Tadam, już mam! Zatrzymajcie się! Hej, maluchu, już cię nie gonimy.
Hmm?
Jeśli szukasz mamy, to płyń za mną, zaprowadzę cię.
Kto to?
Syrenia mama z dzieckiem. Syreny, inaczej krowy morskie, to ginący gatunek. Na świecie zostało tylko kilka. Ten kwiatek to ich posiłek.
Skąd wiedziałaś, że to mała syrenka szukająca mamy?
Popatrzyłam na wszystko z góry. Wiesz, z pewnej odległości widzi się więcej niż z bliska.
Popłyńmy do góry, jak nam radzisz, i rozejrzyjmy się. Na pewno znajdziemy drugiego kwiatka na prezent dla twojej mamy.
O, rzeczywiście. Z góry widać więcej. Więcej kwiatów, ale też więcej śmieci.
Mam pomysł! Posprzątajmy trochę. Im mniej śmieci, tym więcej pięknych kwiatów.
I syren.
Każda mama doceni taki prezent. Do roboty!
Aha. Sztorm.
<laughs>
Co się dzieje, Lolu?
Znajomy dorsz mi powiedział, że inny dorsz mu powiedział, że jego kuzyn...
Wiemy, wiemy, dorsz.
Że jego kuzyn Miętus mu powiedział, że idzie sztorm.
Ojej!
Sztorm! Ja się sztormu nie boję.
Żartujesz sobie? Taki sztorm może roztrzaskać cały wielki statek, a co dopiero małego delfina.
<gasps> Na płetwy i macki.
Zachowajmy spokój. Lepiej dobrze się przygotować.
Ale jak?
Indianie przywołują deszcz, tańcząc wokół totemu. Może sztorm da się odwołać w podobny sposób.
Skoro deszcz przywołuje się tańcząc, to odwołuje się go chyba czymś odwrotnym do tańca. Czyli czym?
Tadam, już mam! Spaniem! Słuchajcie, będziemy spali wokół totemu i w ten sposób odwołamy sztorm. Przynieście kamyki do budowy totemu. <laughs> Co znowu, Lola?
Mama mówi, że sztorm jest na powierzchni i wystarczy trzymać się dna, żeby nic nam się nie stało.
Więc jesteśmy bezpieczni. Czemu się smucisz?
Bo ja się tak fajnie bawiłam w ten totem i w ogóle.
<laughs> Ale my dalej możemy bawić się w sztorm.
Właśnie, ja będę sztormem. Uwaga, nadciągam!
Sztorm! Sztorm!
Szybko, kładźmy się wokół totemu.
Uga, buga, uga, buga, uga, buga, uga, buga.
Halo, panie Sztormie, my tu śpimy.
Wokół totemu.
O rany, no dobrze. Nadciągnę gdzie indziej. Pa!
Pa!
Juhu! <laughs> Kuzyn Miętus nie uwierzy, jak mu o tym opowiem.
Aha. Koralowiec.
Ugh.
Jaki wielki koralowiec!
Ojej, wracajmy. Pamiętacie? Za koralowcem w głębinach może być niebezpiecznie.
Popłynę tylko do góry i zobaczę, jaki jest wysoki.
Poczekaj, nie musisz nigdzie płynąć.
Nie?
Nie, możesz zapytać koralowca, jaki jest wysoki.
Lola, koralowce nie mówią.
Jak dobrze posłuchasz, to usłyszysz, że mówią.
Dobrze, posłuchajmy.
I co?
Ja nic nie słyszę.
Bo nie zadaliśmy mu pytania.
No tak!
Na płetwy i macki ja zadam pytanie. Koralowcu, koralowcu, ile to jest 1 dodać 1? I nic.
<laughs> Może jeszcze liczy. To trudne zadanie.
To wy o coś zapytajcie.
Koralowcu, koralowcu, co słychać?
Słyszycie coś?
Nic.
To znaczy, że nic nie słychać. Koralowiec odpowiedział, możemy wracać.
Tadam, już mam! Koralowcu, koralowcu, czy to prawda, że koniki morskie to tak naprawdę ryby, a nie koniki?
Odpłynęli. Hej, ile to jest 1 dodać 1? Dwa przecież. A ten konik? Nie wiesz? Serio? A no, nie, jak można nie wiedzieć, czy konik to ryba, czy konik? Nie wiem.
To co z tym konikiem? Nie wiem, ale znałem kiedyś szprotkę, która myślała, że jest krową morską. <laughs>
Aha. Doktor.
Hej, Mini! Hej, Finek!
Pani doktor, co pani myśli?
Panie doktorze, ta ośmiornica wymaga natychmiastowego badania.
<laughs> Zabawa w lekarzy. Oj, tak słabo się czuję.
Macki?
Są oczy?
Są rogi?
Rogi? Nie ma rogów.
Wiem, co dolega pacjentce. Zgubiła rogi.
Ale czekajcie, ja naprawdę nie mam rogów.
Wiemy, ośmiornice nie mają rogów, ale w zabawie mogą mieć.
Racja. Co ja zrobię? Gdzie są moje rogi?
Nie martw się, lekarze nie tylko badają. Lekarze przede wszystkim pomagają chorym. Tylko jak?
Mam! Doktorze Finku, trzeba naszej pacjentce znaleźć rogi.
Oto rogi. Pacjentka ośmiornica jest zdrowa.
Nie jestem ośmiornicą. Teraz jestem bykiem morskim.
Na płetwej macki. Bykiem?
Fatalnie.
Co? Jak to? Czemu fatalnie?
Temu bykowi morskiemu wyrosły macki. Doktorze Finku, trzeba je usunąć metodą wilgotkową.
A, ratunku!
Kto mnie łaskocze? Ja jestem zdrowy. <laughs>
Pogotowie łaskotkowe!
Uwaga! Pękam ze śmiechu!
Aha. Krewetka.
Ten kształt przypomina mi wieloryba.
Znowu wszystko kojarzy ci się z wielorybem.
A tobie z czym kojarzy się ten cień?
Dam, już mam. Z bohaterską rybą mieczem, która w pojedynkę pokonała armię pirackich gąbek morskich. A tobie?
Ja widzę krewetkę.
A jak wygląda krewetka?
No właśnie.
Nie wiem, ale wyobrażam sobie, że tak jak ta łódka nad nami, bo to chyba cień łódki, nie?
Nikt z nas nie wie, jak wygląda krewetka? Musimy się tego dowiedzieć! Za mną! Krewetka! Krewetka!
Krewetka!
Krewetka! Krewetka!
Krewetka! Krewetka!
Ta łódka, ona ciągle jest nad nami.
Nie jestem łódką ani wielorybem.
A kim jesteś?
Jestem olbrzymią krewetką.
Wiedziałam!
Na płetwy i macki. Przepraszam, że wcześniej nazwałem panią <laughs> wielorybem.
Nie szkodzi. Nigdy nie widziałam wieloryba, więc może jestem podobna.
Nie widziała pani nigdy wieloryba?
Nie, ale bardzo bym chciała jakiegoś poznać.
Za koralowcami czasami pływają wieloryby.
Dzięki! Płynę za koralowce, pa!
Co za przygoda! Hej, w co się teraz pobawimy?
Ja dalej chcę szukać krewetki.
Przecież znaleźliśmy krewetkę.
Wiem, ale szukanie krewetki jest bardzo fajne. Krewetka! Krewetka! Krewetka? Krewetka!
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 Krewetka!